I za nikim tak nie tęskniłem jak za występami. Jak w końcu nas odblokowali, pierwszy występ miałem w Gdańsku, nie? Więc tam się pakuję do tego Gdańska, tam z Olsztyna do Gdańska się pakuję, na kanapki do reklamówki wrzucam po prostu. I nagle przychodzi moja Zuzka z małą na rękach, tak patrzy na mnie i mówi: Maciek, już za tobą tęsknimy. I ja miałem tylko takie: dziękuję. I, i pojechałem. Pojechałem, oczywiście Zuzka nie mogła pozostać mi dłużna. Jestem w tym Gdańsku, za pięć minut ma się zacząć występ, patrzę, dzwoni telefon, dzwoni moja Zuzka. Myślałem, że pewnie chce mnie jakoś wesprzeć przed tym występem, nie? Więc odbieram, a ona mówi: no i jak tam? <laughs> Ja mówię, kurwa, zajebiście, cała sala wysprzedana, ludzi najebało, atmosfera taka, no po prostu super. A ona mówi: zobacz, jacy ludzie wypuszczeni. Kupią bilet na byle gówno, kurwa.